Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na akwenie No Kill. To jest stara żwirownia. Zobaczymy dzisiaj, jakie będą wyniki. Mam nadzieję, że nie takie jak ostatnio. Więc włączę się, jak coś zacznie się dziać. Coś złapaliśmy na metodę chyba. Ale ciągnie. Mamy widzów. Ale nam poszedł, odjechał. O! O, ładnie, ładnie. Jest. Podbieraczek. Jest karpiszek. O, skubany uciekł nam. Poplątał żyłeczkę. Jest. No nie mamy maty, niestety. Nam poplątał wszystko. Ładny. Zaplątałeś się, skubaniutki.
Ale już parę razy dostałeś dziąsło. Bardzo ładny. Bardzo ładny. Szkoda, że maty nie wziąłem. Adrenalinka już jest. O, takie akweny no kill mają sens widać. No szkoda trochę. Wpłynęłaś mi się ręce często. No dobra, nie będę wam pokazywał, jak rozplątuję, bo trochę się zejdzie. No, udało nam się jednego złapać. Jednak woda no kill swoje robi. Ładny karpik. Niedługo będziemy musieli kończyć, bo czas do pracy <laughs> będzie jechać. Dzisiaj to przyjechaliśmy taki rekonesans. Ale widzę, że pojawia się tutaj z powrotem. Lepiej przygotowany. Jedna wędka porwana, już nie chcę się nawet jej robić. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. I pomału będziemy kończyć. Do zobaczenia nad wodą. Cześć.